Cześć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego większość ludzi nigdy nie osiąga finansowego sukcesu? Dlaczego jedni mają stabilne, wysokie dochody, a inni ciągle zmagają się z brakiem pieniędzy? Dziś poznasz sekret, który zmienia wszystko. Nie jest to żadna magia czy cud, to prosty sposób na sukces, który może zmienić twoje życie już dziś. Zostań ze mną. Sukces to nie tylko liczby na koncie bankowym. Sukces to przede wszystkim wolność. Wolność decydowania, jak chcesz żyć, co robić i kiedy. To kontrola nad swoim czasem i możliwościami. Wiele osób myśli, że sukces to kwestia szczęścia albo przypadku. Prawda jest jednak inna. Sukces to efekt odpowiedniego myślenia i nawyków. Twoja mentalność ma ogromne znaczenie. To właśnie ona decyduje, czy osiągniesz swoje cele, czy będziesz tkwić w miejscu. Ten sekret to konsekwencja i działanie pomimo lęku. Większość ludzi boi się ryzyka, boi się porażki i dlatego nigdy nie robi pierwszego kroku. Ale to właśnie systematyczne, codzienne działania, nawet małe, prowadzą do wielkich efektów. Weźmy przykład. Wyobraź sobie osobę, która codziennie uczy się czegoś nowego, inwestuje w siebie, stawia sobie cele i konsekwentnie je realizuje. Z czasem jej życie zaczyna się zmieniać, a zarobki rosną. A teraz pomyśl o kimś, kto ciągle odkłada marzenia, wymyśla wymówki i czeka na idealny moment. Zgadnij, kto będzie dalej tam, gdzie jest. Pamiętaj, sukces nie przychodzi do tych, którzy czekają, tylko do tych, którzy działają. Jeśli chcesz zacząć zarabiać więcej i odnieść sukces, zacznij od małych kroków. Pierwszy, ustal cel. Jasno i konkretnie. Drugie, zaplanuj codzienne działania, które przybliżą cię do celu. Może to być nauka, networking czy praca nad własnym projektem. Trzecie, nie bój się popełniać błędów. To naturalna część drogi. Czwarte, mierz postępy i świętuj nawet najmniejsze sukcesy. To buduje motywację. Piąte, otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i inspirują. Najważniejsze, zacznij już dziś. Nie czekaj na idealny moment. Pamiętaj, że porażki nie definiują cię. To, jak się po nich podnosisz, robi różnicę. Kiedy zaczniesz działać według tych zasad, zyskasz coś więcej niż pieniądze. Wolność finansową, która pozwoli ci realizować swoje marzenia.
Większą pewność siebie i spokój ducha. Satysfakcję z tego, że sam kontrolujesz swoje życie. Możliwość pomagania innym i tworzenia pozytywnego wpływu. To wszystko jest w zasięgu Twojej ręki, jeśli tylko zdecydujesz się zrobić pierwszy krok. Jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie zostaw lajka, zasubskrybuj kanał sześćdziesiąt sekund do sukcesu i napisz w komentarzu, jaki jest Twój sposób na sukces lub co Cię najbardziej motywuje. Pamiętaj, sukces zaczyna się od jednego kroku. Zrób go już dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.